Hejka kochani, witajcie w kolejnym odcinku ze Stardew Valley. I słuchajcie, z tego co się zdążyłam zorientować, w poprzednim odcinku trochę nam nie wyszło, troszkę coś tam się nam nie powiodło w kopalni. I słuchajcie, ja tutaj na biurku u siebie mam karteczkę. O dobra, jutro czas ma urodziny. E, ja mam karteczkę, że muszę odzyskać kamień. Z tego co pamiętam, straciliśmy pięćset kamienia ponad. E, aha, kalendarz już patrzyłam. E, więc będziemy dzisiaj szli odzyskać ten kamień. E, nie mogę zapomnieć, o jutro będzie padać, e, bo słuchajcie, no mamy zadanie, tak? Mamy zadanie. Duszę poddenerwowane. Czekajcie, nie ten przycisk. E, tak, przypływ zasobów. Dokładnie, jeśli odzyskamy e, ten kamień, to mamy jeszcze pięć dni. Chociaż czekajcie, to się zaliczy, czy to się nie zaliczy? Hmm, nie wiem, w każdym razie to jest dużo i ja chętnie bym odzyskała po prostu ten kamień, tak na wszelki wypadek. Więc dzisiaj się tam wybierzemy. Yy, Okej, ktoś mi zabrał tysiąc złota, bla, bla, bla. I teraz wiecie co, ja się muszę wypakować, bo ja widzę, że ja się nie wypakowałam. Nie wiem, gdzie mam swoje narzędzia. Yy, I to jest troszkę problem. Zbieractwo, czekajcie, to te glony też mogę tutaj w sumie dać na razie. Wiecie co, tak nie do końca yy, wiem, gdzie zostawiłam swoje narzędzia. I trochę przypał. Czekajcie, to, to sobie przetopię od razu. E, no słuchajcie, nie wiem, gdzie zostawiłam swoje narzędzia i nie wiem, gdzie mam ich szukać. Bo z tego, co widziałam, to tutaj w skrzynkach nigdzie ich nie mam. Hmm, a chciałabym podlać tutaj nasiona chyba. A, tu! Dobra, cofam to wszystko, co powiedziałam przed chwilą. <laughs> Wypijemy sobie kawkę, żeby szybciej tutaj wszystko poszło. Ja się zabieram za podlewanie, yy, chociaż w sumie pójdzie nam to całkiem szybko. Ogarniemy na szybko jeszcze zwierzaczki dzisiaj. Mm, ojej, nie tak. O czternastej otwierają gildię. Zajdziemy do miasta, zobaczymy, co się tam dzieje. Może odwiedzimy kamieniołom. Hmm. No, jakoś myślę, dzisiaj tak luźno spędzimy ten dzień całkiem. O, patrzcie, ile się nam tutaj syropów klonowych zrobiło.
Fajnie. Tutaj jeszcze mamy, aha, ten kamień oceaniczny, a ja chciałam wymienić w ogóle to jeziorko, tylko że na razie e, nie mamy żadnej ryby, którą chciałabym tam dać. E, dobrze, czy tutaj coś jest do podlania? Tak, tutaj mam pole do podlania. Wiecie co? Ja chyba tutaj sprinklery przyniosę. Zaraz się po nie wybiorę. I tutaj postawię na dole, żeby to się podlewało automatycznie wszystko już. Tutaj mamy, ok, takie nasionka. Tutaj pole na razie mamy puste. Ja myślę, że jeszcze, że jeszcze sobie jakoś je zagospodarujemy. Ale to może w najbliższych dniach. O, proszę. Troszkę nam tu powyrastało rzeczy, a jeszcze mam jedną maszynę do nasion. Hmm, mamy kolejnego Ancient Fruita. Czekajcie. Przerobimy go na nasiona, zobaczymy, ile dostaniemy. I moglibyśmy się wybrać po nasiona Starfruita właśnie do y, tego, na pustynię, chyba że, chyba że już kupowałam i mamy jakieś w, skrzy- w skrzynce. Ale nie, nie mamy. Hmm. Więc też w najbliższym czasie moglibyśmy się tam udać. O, proszę, dwa nasionka, czekajcie, to co by sobie tutaj zniszczyć? Ja myślę, że... Mm, czekajcie, tu jest wolne miejsce? Czy tu coś rośnie? Nie, tu coś rośnie. To słuchajcie, no myślę, że tu pójdziemy dalej. O, mamy gotowy kawior, to sobie od razu tutaj e, wrzucimy kolejną porcję. E, troszkę byśmy mogli, słuchajcie, więcej, e, ale to już o tym mówiłam, moglibyśmy troszkę więcej zrobić mm, tych beczułek. Tylko wiecie co? Ja nie wiem, co tam jest potrzebne. Zaraz, zaraz. Mm, tutaj. Drewno, kamień i węgiel. Mhm. I my z węglem pewnie będziemy mieć troszkę problem. Nie wiem, jak stoimy z drewnem też, to jest kwestia. O, tu się porobiło. O nie, dinozaur nam uciekł. Dobra, wiecie co? Zostawię to otwarte, żeby on <laughs> miał drogę powrotu jakąkolwiek. Dobra, słuchajcie, trzynasta pięćdziesiąt, to możemy wybrać się do gildii, potem skoczymy do miasta, skoczymy na plażę, mm, ogarniemy, jak to tam wszystko wygląda, czego nam brakuje. Może coś się nam uda jutro donieść jeszcze, bo szczerze mówiąc nie pamiętam. Skoczymy sobie może po drewno do lasu zakazanego.
O, idzie Maru. Czy my z nią rozmawialiśmy? Nie rozmawialiśmy z nią. Mhm. A czy my dawaliśmy jej prezent w tym tygodniu? Jeden tylko, to moglibyśmy jeszcze jej coś przynieść. To może wieczorem się za coś weźmiemy. Dzień dobry. Odzyskujemy. Co odzyskujemy? Kamień oczywiście. Proszę bardzo. Ach, jak to dobrze, że my ich mamy zawsze w pogotowiu. <laughs> O, tutaj mamy pełno drzew. No tak, ale ja czekam, aż zdobędę tego, tą umiejętność, tak? Zbieractwo, dziewiąty poziom. No właśnie. Dobra, no nic, no trzeba czekać, wiadomo. Dobra, wchodzimy tutaj mm, na zaplecze do Williego. Tak, e, pięć paczek baterii to będziemy mieć. Ile tutaj było sztabek? A pięć sztabek, a to mamy na pewno. E, dwieście kawałków twardego drewna. No i teraz jest pytanie, ile mamy kawałków właśnie tego twardego drewna. To jest najciekawsze pytanie. To mnie będzie najbardziej interesować. Wrócę do domu i zobaczę, bo powiem wam, że nie pamiętam, ale chyba jeszcze nie mam ich tylu uzbieranych. O, patrzcie, Lia sobie tutaj rysuje coś. Tutaj widziałam jeszcze e, wcześniej, jak jechałam, że jest jakieś zadanko i ja bym sobie chętnie je zobaczyła, wiecie? Rzodkiewka dla Eliota. Wiecie co, chyba nie mam rzodkiewki. Szczerze mówiąc nie pamiętam, ale sprawdzimy. Może akurat. Zawsze to coś. osiemdziesiąt trzy mamy kawałki twardego drewna. No to powiem wam, że jeszcze nie jest za dobrze. Ale całą resztę oczywiście mamy, także teraz tylko czekać na to drewno naprawdę. I no systematycznie musimy chodzić tam je zbierać i ja sobie tam oczywiście skoczę teraz. Myślę, że dzisiaj dorobimy też parę rzeczy, właśnie mm, takich jak te beczułki. Bardzo bym chciała właśnie rozwinąć naszą farmę w tym kierunku, żeby pieniążków jak najwięcej z tego zarabiać. O, tutaj jeszcze mamy pole, zapomniałam o tym. To coś trzeba będzie dosadzić. Tylko jeszcze nie wiem co. Ale no to wszystko z czasem wyjdzie. Dobrze. O, geodki. Ojejku, ile slime'ów tutaj. Też sobie je pociachamy troszkę do statystyk, żeby było, wiadomo. <laughs> O, ametyst ze slime'a wypadł. Dobra, i teraz jakby to rozłożyć? Um, Dotąd mamy zasięg jeszcze z tego sprinklera, czyli ten byśmy musieli dać tutaj. Raz, dwa, tutaj. Raz, dwa, tutaj. Okej, będziemy mieli e, fajnie wszystko wyliczone dokładnie, także będzie się zgadzało. Super. Dobra, to nie będziemy musieli się martwić już o pole. Mm, I teraz tak, moi drodzy, jeszcze mi się przypomniało, bo jutro będzie padać. Ewa mi pisała, żebyśmy mm, posadzili zboże po prostu. E, I ono potrzebuje cztery dni do wyrośnięcia, więc e, po prostu, żeby sobie samo rosło. Nie wiem, jak to będzie działać. Przetestujemy sobie po prostu ten pomysł. Tak o. Tutaj sobie jeszcze szybko tylko posegreguję wszystko. I moi drodzy, jeszcze bym chciała zrobić jedną taką rzecz. Otóż, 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 moi drodzy, yy, musimy zrobić jak najwięcej krystalarium, które się nam przydadzą. Tylko czekajcie. Potrzebujemy... Aha, a nie, to jest piec. Potrzebujemy sztabki irydu, baterię, złoto i kamień. I teraz tak. Sztabek irydu jest mi troszkę szkoda właśnie na krystalarium, ale możemy sobie za dwa zrobić. To nam zejdą cztery sztabki. Hmm, wiecie co? E, szkoda mi jest na to krystalarium, bo moglibyśmy sobie pójść ulepszyć kilof za pięć sztabek i za pięć sztabek jeszcze e, naprawiamy łódź. I to by nam została na razie jedna sztabka. Kurczę, nie, ale wiecie co, ale wymienię w tym moim krystalarium, co mamy, wymienię diamencik na... Czekajcie, bo ja tu klikam oczywiście wszystko, co niepotrzebne. Na jadeit, dlatego że jadeit można wymienić na, moi drodzy, na drabinki, które się nam przydadzą później do... Mm, jak to się mówi, do kopalni się nam przydadzą. Jeśli będziemy schodzić na dziesiąty poziom, dziesiąty, setny poziom w kopalniach i właśnie jeśli będziemy wykonywać to zadanko. No, także to by było na tyle na dzisiaj. Udało się nam zarobić piętnaście tysięcy, fajnie.
I wiecie co? Trzeba będzie się też wybrać właśnie do kopalni, pozbierać trochę kamienia, ale moi drodzy, tutaj mamy pięćset dziesięć, tak, nasze zadanko, oj, czekajcie, rzodkiewka, właśnie rzodkiewka. pięćset dwanaście, tak, czyli jeszcze musimy drugie tyle uzbierać. I moi drodzy, no jakoś to musimy zrobić, co nie? O, proszę, winko się zrobiło. Super, to będziemy troszkę mieli pieniążków znowu na kolejny odcinek. I moi drodzy, teraz tak. Mm, miałam jeszcze te beczułki zrobić, to zaraz zrobimy. To, to i to. Tak, wino z gwiezdnego owocu będziemy dalej wytwarzać. Gdyby nie starczyło, to coś tam dołożę jeszcze, ale raczej starczy, bo tutaj dużo mamy tych owocków. Tak, na spokojnie starczy. Słuchajcie, ja sobie tą kawę jeszcze tutaj posadzę. Chciałabym tej kawy jednak mieć całkiem sporo, wiecie, żeby to jakoś tutaj fajnie działało. Jeszcze zrobię taki jeden rządek, o, tutaj. Myślę, że tą żurawinkę mogę sobie sprzedać i to... Czy my oddaliśmy do community, znaczy do tego bundla? Tak, kawior oddaliśmy, okej. Dobra, to jeszcze trochę rzeczy nas tutaj czeka. Ale to wszystko na spokojnie. Mamy tylko jedną sztabkę miedzi? O proszę, myślałam, że troszkę więcej. No ale dobra, a tutaj, aha, nie mamy drewna. Patrzcie, jak to nie mamy drewna? Hmm, troszkę to zepsułam. No ale dobra, przeróbmy miedź. Byłam święcie przekonana, że mamy sporo drewna, a tu proszę. Kicha. O, weźmy dla Maru jakiś prezent. Weźmy dla niej kalafiora. Czekajcie, już po niego skoczę. Może wbije nam dziesięć serc, to od razu byśmy dzisiaj skoczyli na plażę coś kupić fajnego. Ale no nie wiem, czy się uda. Chociaż nie wiem, czy już nie mogę kupić mm, naszyjnika, ale chyba nie. Kurczę. Czekajcie, bo na razie tak, bo muszę kupić troszkę nasion. W pierwszej kolejności. O, proszę, scenka. <laughs> Przestań mi mówić, jak mam żyć. Hej, dosyć tego, pozwalamy ci tutaj mieszkać za darmo, póki nie skończysz szkoły. Wygląda na to, że tego nie doceniasz. No, tradycyjna po prostu kłótnia matki z córką. Nie próbuj sprawiać, żebym czuła się winna. Doceniam to, że ty i tata mi pomagacie, ale kazanie mi ubierać się jak wy chcecie jest po prostu śmieszne. Nie jestem już małą dziewczynką, mamo.
Masz rację, przepraszam. No i teraz wkracza Aga. Czy ktoś tam jest? <laughs> Kitajniak po prostu. Dobra, czyli podsłuchaliśmy rozmowę i nic z tego więcej nie wiemy, okej. Kupimy, y, gdzie tu jest to, nasiona zboża. No są dość tanie, myślę, że możemy ich tak kupić z trzydzieści? A niech będzie trzydzieści. Dobra, czy my będziemy jeszcze sadzić coś więcej? Wiecie co, myślę, że sobie to zagospodaruję na kolejny odcinek. I wtedy pokombinujemy z farmą. A dzisiaj jeszcze zrobimy parę innych rzeczy. O, patrzcie, Sebastian idzie tutaj do lekarza. O, Harvey, a gdzie jest Maru, słuchajcie? Maru jest u siebie w domu. Zobaczcie, nie jest w pracy. To musimy ją zahaczyć, czekajcie. To lecimy do niej najpierw na górę. O, scenka. O, to jest chyba też jedna z moich ulubionych scenek akurat. Także fajnie. <laughs> Cześć Aga, wejdź proszę. Pracowałam nad nowym projektem, nad czymś wielkim. To tylko jedna część. Pozwól, że pokażę ci, jak to działa. Połóż swoją rękę w tym miejscu. A teraz ten przełącznik idzie tak. Ojej. O mój Boże, wszystko w porządku? <laughs> Proszę, pozwól, że posmaruję cię, że posmaruję to kremem na poparzenia. O, cyk i zdrowi. <laughs> Przepraszam, strasznie mi głupio. Nic się nie stało, nawet mnie to nie boli. I dobrze boli jak diabli, no oczywiście, że to. Nie? Cóż, czuję się trochę lepiej, dzięki. Trochę zepsuło chwilę, ha? Hmm. To jednak nie była ta scenka, o której myślałam. O, proszę bardzo. <laughs> Kolejna scenka. Demetrius, nie prosiłam cię o pomidory, miałeś kupić jakiś owoc. O tak, odwieczna po prostu zagadka. Nie rozumiem, pomidory są owocami.
Gdy normalna osoba prosi o owoc, nigdy nie ma na myśli pomidorów, nieważne do czego naukowcy klasyfikują. No, w sumie to racja, <laughs> ale to nie zmienia faktu, że pomidory to owoce, co nie? <laughs> Dobra. Mm. Pomijając ten fakt, do czego klasyfikujesz pomidor? No ja do warzyw, ale to jest scenka Dimitriusa, więc do owoców. Widzisz, Aga się ze mną zgadza. Chcę tylko, żebyście zrozumieli mój punkt widzenia. Trudno mi zrozumieć, co dokładnie macie na myśli. Oj, te naukowe po prostu zagadki jego. Proszę cię bardzo. Okej, czy już? Dobra, mogę iść do Maru. Mm, moja droga, mam dla ciebie kalafiora. O, wychodzisz akurat. Proszę bardzo. Tak, i mamy dziesięć na dziesięć. To lecimy, słuchajcie, na plażę. Szybko, póki mamy e, po prostu tutaj czas. I moi drodzy, kupimy naszyjnik, dzięki któremu oświadczymy się e, Maru. Nie, nie wiem, czy, czy dzisiaj jej to dać, czy zostawić to na kolejny odcinek i zrobić takie fajne, wiecie, zaręczyny jakieś. <laughs> Myślę, że może zostawię to na kolejny odcinek. To nie byłby taki zły pomysł. Dobra, kochani, stwierdziłam, że jeszcze wrócimy się na ten kamieniołom e, i pozbieramy sobie stamtąd chociażby ten kamień, wiecie, bo e, to się przyda. Trochę tu będzie dziubania, no ale tak. Ja bym chciała, ja bym się przymierzała do rozbudowy domu, skoro będziemy się hajtać z Maru, no to wypadałoby, wiecie, zacząć rozbudowywać dom, ale chciałabym też przebudować wszystkie zwierzaki, tylko że mm, też zostawię sobie to na jakiś taki luźniejszy odcinek, bo dzisiaj jakby, bo dzisiaj to też jest taki a, luźniejszy odcinek, ale chciałam tak, wiecie, no dzisiaj tak chciałam totalnie na luzie, bez zastanawiania się praktycznie nad niczym. Także myślę, że sobie wrócimy, posadzimy sobie te nasiona, które kupiłam. A po prostu tą rozbudowę i te zwierzęta zostawimy sobie na jakiś taki e, konkretniejszy dzień, kiedy będę miała, muszę to wszystko sobie rozplanować, gdzie te zwierzęta umieścić. Może macie jakiś dobry pomysł, bo powiem wam, że szczerze, mm, nie podoba mi się to, że one są w tamtym miejscu i chciałabym jakoś to zmienić, ale no za cholerę nie wiem, gdzie umieścić te zwierzęta, bo tam na górze nad polem moim będę chciała właśnie dorabiać jeszcze pola, które będę ręcznie podlewać. I no wiecie, o co chodzi. <laughs> Dobra, ile ja mam już tego kamienia? pięćset czterdzieści trzy. Dobra, czyli jeszcze całkiem sporo. To może wejdziemy sobie na chwilę do kopalni. Jeszcze musimy dzisiaj las odwiedzić, to na pewno, bo musimy go odwiedzać codziennie. O, fajny poziom, całkiem sporo tego kamienia tutaj może być. Obym się nie myliła. <laughs> Tak sobie będę dzisiaj chodzić i stukać ten kamień. A wiem, że o wiele szybciej by poszło, gdybyśmy znowu się wybrali na pustynię. I może się wybierzemy w kolejnym odcinku. To nie byłby taki głupi pomysł. Ale jeszcze zobaczymy. Na kolejny odcinek mamy zaplanowane oświadczyny, więc to na pewno w pierwszy dzień. Być może właśnie w drugi dzień się wybierzemy, ale to jeszcze zobaczymy. Kurczę, powiem wam, że ten kamień w ogóle nie leci, w sensie mało strasznie go leci, z niektórych wypada, z niektórych nie, o. Tak jak tutaj i jakoś to tak, no, ciężko, ciężko. dziewiętnasta. Tak myślę, że koło dwudziestej pierwszej byśmy wyszli sobie z kopalni, e, skoczyli po drewno. Miałam dać tą rzodkiewkę jeszcze Elliotowi, ale ja chyba nie mam rzodkiewki, więc sobie to odpuszczę raczej. Okej, dokończę to piętro tylko, zejdziemy niżej i sobie wyjdziemy z kopalni. Powiem wam, że dzisiaj niby sporo roboty, ale wcale... Niby nie było roboty, ale no jakoś ten dzień, tak powiem wam, zleciał. I o kurczę, ile tutaj jest tego kamienia. No to powiem wam, rzuciło mnie na takie piętro, że teraz nie chce mi się z niego <laughs> wychodzić, bo normalnie tutaj jest las kamieni. I wiecie co, powiem wam jeszcze, że mm, musielibyśmy zacząć zbierać drewno. W sensie, no nie mamy aktualnie w, na farmie żadnego drewna i to jest troszkę przypał. E, natomiast, no tak jak mówiłam, czekam, czekam, aż dostaniemy ten dziesiąty poziom zbieractwa, tylko że no to już tyle na to czekam, że naprawdę. Wtedy nam wypadnie dużo twardego drewna i obawiam się, słuchajcie, że prędzej zbiorę je z, z tego tajemniczego lasu, e, całe to drewno, niż um, że szybciej tam to zbiorę, niż po prostu się uda mi zdobyć ten poziom i się zdecyduję na wykoszenie całego kamieniołomu. No ale <laughs> tak już bywa, no. Konia mam w mieście, więc tak, lecimy do miasta. Tu jest mój konik. Mm. Tak, i myślę, że sobie tutaj miastem pojedziemy, dołem. O, Willy wraca z knajpy. <laughs> Dobra, zdążyć raczej zdążę. Mam nadzieję, że tu nie będzie żadnych przygód. O proszę, jak jest jasno w tym lesie. Aż dziwne. <laughs> Wyjdziemy, to będzie ciemno, no ale okej. Patrzcie, prawie w ogóle slime'ów nie ma. Dopiero tam. Och, jeszcze mi się kawa skończyła. Pierwsza w nocy, no trzeba się ewakuować, moi drodzy, bo jeszcze chciałabym się rozpakować, żeby sobie tego nie zostawiać na kolejny odcinek. Ale obawiam się, że mogę nie zdążyć. Ze wszystkim na pewno. No, pierwsza trzydzieści, słuchajcie, nie, to ja się nie rozpakuję, nie ma szans. Och. Pierwsza pięćdziesiąt, no teraz byle do domu dojść w ogóle. Okej, dobra, weszłam. Całe szczęście. E, więc tak, nie rozpakowałam się, czeka nas to w kolejnym odcinku. <laughs> O proszę, sześćdziesiąt trzy tysiące, pewnie z wina tak dużo. No oczywiście, że z wina. Super, sześćdziesiąt trzy tysiące z dwudziestu win to naprawdę jest fajny wynik. Oby tak dalej. Więc słuchajcie, no zaczynamy mieć pieniądze i myślę, że rozbudowa domu, kupienie jakichś najpotrzebniejszych rzeczy, ulepszenie narzędzi, to będzie po prostu plan na kolejne dni. Myślę, że się skuszę na tą rozbudowę domu, słuchajcie. Myślę, że niedługo tak. Dobra, kochani, no ale na dzisiaj to już by było tyle. Mam nadzieję, że się Wam podobało. No i co? Zapraszam Was już niedługo na kolejny odcinek. Trzymajcie się cieplutko jak zawsze i do zobaczenia niedługo. Pa, pa!